Siemaneczko, widzę, witajcie na moim kanale, ja jestem Amanda, Leny ze mną nie ma, ale wymyśliłam super pomysł, o którym zaraz Wam opowiem. Na samym początku chciałabym się z wami oczywiście przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, wpadać na mojego Instagrama, na mojego TikToka. Oczywiście zapraszam Was na kanał do Leny i na kanał do Werki, linki do kanałów macie w opisie. I słuchajcie, Skibidi Lena wróciła z obozu. Lena strasznie, strasznie jej wyczekiwała. I no już Lena poszła do niej na 2 dni, na nockę. I teraz my zapraszamy Lenkę tutaj do nas i pomyślałam, że fajnie byłoby coś zrobić. Obie Leny są wielkimi fankami Stray Kids. Mam nadzieję, że to dobrze powiedziałam. I tak, tutaj u Leny ogólnie ma czysto, bo przed wyjściem sobie posprzątała, ale tutaj są jakieś takie rzeczy, które trzeba gdzieś tam poskładać, pochować. Na biurku tutaj mamy dużo rzeczy. I co? I właśnie stwierdziłam, że zrobię i taką imprezę, niespodziankę i będziemy drukować, już Wam pokażę, bo zrobiłam takie... Chciałabym drukować kilka takich, wiecie, plakatów. O nie, tutaj to filmik, który Wam zaraz pokażę. Kilka takich plakatów. Tu na tej ścianie chcę dać kurtynę świetlną i właśnie tam poprzyklejać te plakaty. Chyba tam, tak mi się wydaje. Chociaż tutaj, kurczę, tutaj było wcześniej łóżko i jest to do przypinania tych pinesek. No ale chciałabym, żeby tą ścianę miały podświetloną, ponieważ na tej ścianie będzie rzutnik, który do nas przyjdzie, więc będę chciała odpalić im teledysk, że jak one wejdą, na drzwiach będzie napis party i w ogóle właśnie tutaj też sobie go stworzyłam. Czekajcie, już wam pokazuję. O, tu będzie taki napis. Stworzyłam też, kupiłam im maseczki, żeby sobie mogły, wiecie, zrobić taki babski wieczór, maseczki, płatki pod oczy. Na maseczki zrobiłam takie opakowania i tutaj jest jedna i tu jest dla Lenki, bo tu jest ten Bang Chan, jak dobrze mówię, przepraszam, jeśli ich mylę. I tu jest dla Skibidi Leny i to jest Changbin. Ale ogólnie mają takie same maseczki. I stworzyłam takie opakowania na popcorn i na chipsy. I tutaj znowu każda będzie miała ze swoim. Tu jest ten Changbin, a tu jest ten Bing Chin. I no i będzie taka impreza, niespodzianka. No i właśnie tutaj będą przekąski na biurku bym chciała, tutaj ta kurtyna, plakaty, projektor. I mam taką jeszcze kulę świetlną.
Będzie po prostu impreza, już po prostu się nie mogę doczekać, aż dziewczyny zobaczą efekt. Sama jestem ciekawa, jak to wyjdzie, więc ja lecę drukować i widzimy się zaraz. Dobra, tutaj właśnie mamy ten napis, on będzie na drzwiach. Tu mamy mnóstwo plakatów, które pokażę Wam później, żeby teraz Wam tego nie pokazywać. Tu na przykład mamy ten popcorn i będziemy sobie zaraz to kleić. Więc ja teraz zabieram się za wycinanie i no potem to skleimy, się tu posprząta, przyczepi lampki. Jezu, jestem po prostu zachwycona, uwielbiam robić takie niespodzianki. Jeszcze dzisiaj tam Lenę podpytywałam właśnie, który jest ten twój ulubiony, bo pierwsze na popcorn stworzyłam z jakimś innym członkiem, po prostu którego tam sobie wynalazłam w Google. I ona, no mój fav to jest ten Bang Chan i chyba Felix. I ja mówię, no a Skibidi Lenki, ale wiem, że Lena się nie domyśli w ogóle, o co chodzi, więc no jestem bardzo ciekawa ich reakcji. No, ale to zobaczymy jutro. Dobra, ja już powycinałam wszystko. Tutaj właśnie mam maseczki i te płatki pod oczy. Ale teraz zabieram się za to mniej przyjemniejsze, czyli po prostu właśnie posprzątanie tutaj, ogarnięcie łóżka, tutaj jakieś spodnie wiszą sobie. Tutaj jest w ogóle kocyki, tutaj są ogólnie kocyki, jakieś miśki, które powinny być na łóżku. Ogarniemy sobie to wszystko, posprzątamy i zaczynamy dekorowanie. Dobra, tak więc mamy tutaj ogarnięty już pokój. No ta piłka musi tu być niestety. Tu biurko. Pierw myślałam, żeby jej to pozabierać stąd, ale stwierdziłam, że nie będę jej tego przekładać. Ale tutaj będzie miejsce na przekąski. Tutaj będzie ta kurtyna właśnie, walizka do piwnicy, chyba nigdy nie zostanie wyniesiona. No tu mamy tak, tu jeszcze mój statyw, łóżeczko, no i tu mam tak, te rzeczy do poklejenia. I no tutaj te plakaty, no wszystko to trzeba ładnie poprzyklejać, ogarnąć, ale myślę, no i właśnie na tej ścianie tu za mną, tu dziewczyny będą miały wielki ekran, gdzie jak one wejdą, to będzie leciał właśnie sobie ten teledysk. No a tak to jak będą chciały, to sobie, nie wiem, obejrzą jakiś film, będą chciały słuchać muzyki z teledyskami, to będzie to lecieć. No ale pewnie potem finalnie będą chciały obejrzeć jakiś horror, bo to są fanki horrorów. Tak więc ja zabieram się teraz za klejenie tych pudełeczek na popcorn i będziemy tutaj szykować cały stolik. I jeszcze jedno, o czym zapomniałam, to właśnie na słomki do picia. Też im wycięłam w serduszku tego Changbana i no i tego drugiego, nie pamiętam jak on miał już na imię.
Dobra, mamy tutaj te słomki i tu mam te słomki dla dziewczyn. Tu mam te maseczki i one wyglądają w ten sposób. Maseczka z Skibidi Lenki, maseczka Lenki, jesteś piękna, obie mają i tych swoich idoli. No i tu mamy te pojemniczki na popcorn. I tak, tu mamy pojemniki na popcorn. Tu jest cały zespół, tu jest ten jeden, tu mamy tego Bangchana i widzicie, i tak to się prezentuje, więc myślę, że fajne. Na drzwiach już przykleiłam party. I teraz nam zostało przyczepić kurtynę i właśnie na tej kurtynie chciałabym przykleić resztę tych wszystkich plakatów, które podrukowałam. I tak więc pokażemy Wam efekt. Na razie to trzeba wszystkie meble poprzesuwać, przykleić kurtynę, przysunąć meble z powrotem i przyczepić plakaty. Mam nadzieję, że to się nie będzie gryzło jakoś bardzo z tym, no ale niestety na tą ścianę nie możemy tej kurtyny dać, bo tam będzie rzutnik. Dobra widzowie, miały być lampki i lampek nie będzie, ponieważ się rozrywały przy wieszaniu i no niestety powiedzmy, że jedna z takich rzeczy, która miała dawać duży efekt, bo wiecie, tutaj mają różne tryby i tu miał być taki tryb migania, tu jak na dyskotece. No niestety tego nie będzie. W takim razie po prostu na tą ścianę poprzyklejamy plakaty, które wydrukowaliśmy. Tutaj już przygotowałam. Dziewczyny będą za około, myślę, 40 minut. Tu będzie ustawiony projektor z teledyskiem. Zaraz wam to pokażę. I tutaj na razie widzicie taki poczęstunek. Tu są, gdzie są te, o, tu są te słomeczki. To dziewczyny sobie je wezmą, mają słodycze, wszystko. Więc zostało tak naprawdę przykleić plakaty. Jestem strasznie zła o te lampki, Boże, bo to było najważniejsze. No ale trudno. Nic się nie dzieje. No będzie to po prostu w ten sposób. Więc przyklejam plakaty na ścianę, przynoszę tu projektor i w ogóle, bo sobie teraz wszystko konfigurowaliśmy i zaczynamy i pokażemy Wam efekt końcowy. Dobra, finalnie wszystko jest skończone. Chciałam znaleźć taką kulę dyskotekową, ale nie mam bladego pojęcia, gdzie ją po prostu włożyłam. Znalazłam taką kulę ze śnieżynkami. Trochę nie jest to ta pora roku, ale myślę, że i tak daje klimacik. Teraz Wam pokażę wszystko tak od początku. I tutaj wchodzimy, otwieramy drzwi na party. Tutaj będzie rzutnik, zaraz sobie puścimy teledysk. O, widzicie, tutaj te gwiazdki, no trochę robią robotę, wydaje mi się. Tutaj już teledysk odpalony, czekamy na dziewczyny. I patrzcie, tu mamy jedzonko, które Wam pokazywałam, pilocik do tego, żeby one sobie tam potem klikały. Plakaty, no szkoda, że nie ma tych lampek, ale mamy tu plakaty, to jest ten od Skibidi Leny, to jest ten ulubiony od Leny, tam jeszcze kilku innych mi wysłali, ale po prostu zdecydowałam się wydrukować całą grupę. O, tutaj Mortal i tutaj Mortal nam też wpadł na imprezę.
Tak więc wszystko jest przygotowane. Jak dziewczyny wejdą, to wiecie, zrobię im. Zapraszam na imprezę. O, czekajcie. O. Nie no, sztos. Jestem mega zadowolona. W ogóle szykując całą imprezę też już mówię, że chyba zostanę nową fanką, bo podobają mi się te ich piosenki, których słuchałam, więc co? Ja czekam na dziewczyny, mam nadzieję, że będą zadowolone i w ogóle, że się ucieszą. I z wami się żegnam i widzimy się jutro, gdzie zobaczycie reakcję dziewczyn i całe nocowanie. Przynajmniej dopóki ja nie pójdę spać, bo dziewczyny kładą się niestety, ale później ode mnie. No ale w końcu są wakacje, więc można im na to pozwolić. Ja się z wami żegnam i widzimy się jutro. Pa!